Jezus powiedział do uczniów: tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W Jego imię głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jerozolimy. Wy jesteście świadkami tego. Oto ja ześlę na was obietnicę mojego Ojca. Wy zaś pozostańcie w mieście, aż, będzie, aż będziecie uzbrojeni mocą z wysoka. Potem wyprowadził ich ku Betanii i podniósłszy ręce, pobłogosławił ich, a kiedy ich pobłogosławił, rozstał się z nimi i został uniesiony do nieba. Oni zaś oddali mu pokłon i z wielką radością wrócili do Jerozolimy, gdzie stale przebywali w świątyni, wielbiąc i błogosławiąc Boga. Oto słowo Pańskie. Usiądźcie na chwilę. W takim normalnym spotykaniu się z ludźmi, poznawaniu ich, w takich normalnych relacjach, mam wrażenie, że bardzo często można mieć takie, takie doświadczenie, że nam zależy na tym, żeby ktoś nas tak w końcu zobaczył, żeby nas tak dostrzegł, żeby nas poznał, żeby nas dostrzegł takimi, jakimi tak naprawdę jesteśmy. Żeby nas zobaczył, nas samych, a nie nasze maski, nie naszą karierę, nie, nasz, nie też nasze porażki, żeby zobaczył nas samych. Pamiętam, jak kiedyś rozmawiałem, ktoś z lekarzy mi mówił, że ma taki problem, no bo jak jest w towarzystwie, na imieninach, na imprezie, to prędzej czy później ktoś o te choroby zapyta. Tak jakby to już nie był Tomek, tylko pan doktor. A on ciągle tęskni, żeby go tak traktować jako Tomka, jako normalnego człowieka, żeby ktoś go dostrzegł, taki jaki on jest, a nie jego pracę. Czasami jest też tak, że my sami jakby nie chcemy, czy boimy się, żeby nas dostrzec i robimy sobie jakieś takie maski. Wystarczy zaprosić na swoje imieniny księdza. Wszyscy od razu są turbopobożni. Prawie że z różańcem siedzą przy stole. I wszyscy tak zatroskani o, o Kościół, o wiarę, o społeczeństwo. Ja to już dobrze wiem.
Ale myślę, że w takiej komunikacji szczerej, takiej otwartej, takiej, która nas napełnia, to bardzo pragniemy, żeby nas dostrzec. I wiecie, o tym mówi dzisiaj Jezus. Wy jesteście moimi świadkami. Jezus bardzo pragnie, żebyśmy Go dostrzegli. Takiego, jaki On jest naprawdę. I, yy, i to, jaki On jest naprawdę, to jest, słuchajcie, jedno zdanie. To jest zdanie, które brzmi: życie jest silniejsze niż śmierć. Życie jest silniejsze niż śmierć. Dostrzec to w Jezusie, a dostrzeżesz Jego. I wiecie, to zdanie, życie jest silniejsze niż śmierć, ono ma trzy aspekty, o których chcę powiedzieć. Chcę powiedzieć o Jezusie, chcę powiedzieć o nas samych i chcę powiedzieć o duchu. Najpierw o Jezusie. Jezus mówi, Mesjasz będzie cierpiał, trzeciego dnia zmartwychwstanie. Będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. Czyli dostrzec to, że Jezus coś zrobił, cierpiał i zmartwychwstał. Że coś zrobił. Ale wiecie co? To jest tak naprawdę tylko pierwszy krok. Bo kolejny krok to jest taki, tak jak czasami to można zobaczyć, jak dzieciaki robią w przedszkolu laurki dla swoich mam. I przynoszą te kartki, tam sześćdziesiąt tysięcy błędów ortograficznych. No te rysunki takie, no takie właśnie, takie o, nie? No ładne. <laughs> I mama patrzy na ten obrazek i mówi, no ładny obrazek. Ale dziecko mówi zaraz, wiesz co to jest dla ciebie? I co się wtedy dzieje? Okazuje się, że ten obraz staje się najpiękniejszy na świecie. Nie ma na świecie nic piękniejszego niż to. Bo nie liczy się co, ale liczy się dla kogo. Że to dla kogo zostało to zrobione, sprawia, że ta rzecz jest naprawdę o niebo, niebo ważniejsza. Chrystus umarł dla ciebie. Chrystus zmartwychwstał dla ciebie. Osobiście i personalnie. To znaczy umierając i zmartwychwstając naprawdę myślał o tobie. To nie jest teoria, on naprawdę myślał o tobie. Czyli dostrzec Jezusa, że życie jest silniejsze niż śmierć. Życie jest silniejsze niż śmierć dla ciebie. Dla ciebie jest silniejsze. Po drugie, Ja tak mam, to jest jeden z moich miliarda kompleksów, że nie lubię przyjmować takich podarunków, na które wiem, że nie zasłużyłem. Ale ktoś mi tak z czystej sympatii chce coś dać. Ja mam wtedy zawsze takie, że mnie to troszeczkę krępuje. Zawsze bym chciał coś dać z siebie, jakoś podziękować nad wyraz serdecznie. Jakoś tak, no wiecie może, o co mi chodzi. Myślę, że to czasami tak możemy mieć, że możemy mieć problem z przyjmowaniem wyrazów sympatii, dlatego żeśmy nie zasłużyli. I wiemy dobrze, żeśmy nie zasłużyli, a mimo wszystko dla kogoś staliśmy się centrum świata. Ten ktoś poświęcił swój czas, może jakieś środki finansowe, poświęcił swoje starania, żeby nam coś dać, żeby nam coś ofiarować. I zrobił to za darmo, za nic. Chrystus umarł dla ciebie za darmo. Chrystus zmartwychwstał dla ciebie. I nie jesteś w stanie zrobić nic, żeby Mu odpłacić za to. Nie jesteś w stanie Mu tego wysłużyć. Umarł, zmartwychwstał dla ciebie za darmo. Po drugie, chcę powiedzieć o nas samych. Życie jest silniejsze niż śmierć. Życie jest silniejsze niż śmierć. Bo to, że Jezus umarł, zmartwychwstał dla nas, dla ciebie za darmo, to nie jest, słuchajcie, jakaś taka gadka, to nie jest tylko mowa motywacyjna. Tylko to jest coś, czego można doświadczyć. To znaczy, że my będziemy świadomi, że faktycznie to się dla nas staje istotne, że myśmy tego naprawdę doświadczyli. To jest coś, czego możesz doświadczyć. W jaki sposób? O tym jest też w Ewangelii dzisiaj. W Jego imię głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom. W Jego imię nawrócenie, w Jego imię odpuszczenie grzechów wszystkim, naprawdę wszystkim. I obojętnie, nie tylko, wiesz, tym, tym wybranym, tym najlepszym, nie tylko tym, którzy jakoś myślą, że sobie zasłużyli na to, nie tylko tym dobrze urodzonym w jakichś takich kochających rodzinach, w takich inkubatorach, nie tylko tym starym, którzy kiedyś to żyli lepiej, nie tylko tym młodym, bo teraz to się żyje lepiej. Wszystkim. Naprawdę wszystkim. W Jego imię nawrócenie, w Jego imię odpuszczenie grzechów. Dlaczego? Bo życie jest silniejsze niż śmierć. Śmierć to jest twój grzech. Śmierć to jest twój grzech, a Jezus, życie jest silniejsze niż twój grzech.
Twój grzech to jest śmierć, to jest otchłań, to jest kleista, rakotwórcza smoła. Ale to jest tak naprawdę nic w obliczu tak wielkiej miłości i w obliczu Jezusa. Życie jest silniejsze niż śmierć i to jest coś, czego możesz doświadczyć. W Jego imię nawrócenie, w Jego imię odpuszczenie grzechów. A po trzecie, chcę powiedzieć wam o duchu, bo Jezus też mówi to w Ewangelii, otrzymacie moc z wysoka. Otrzymacie moc z wysoka. I wiecie dlaczego? Bo mimo tego, że życie naprawdę jest silniejsze niż śmierć, to śmierć i grzech ciągle jest dla nas dużo bardziej atrakcyjny niż życie. My dużo częściej wybieramy tę śmierć, tę otchłań niż życie. Dlaczego? Nie wiem. Ale prawdą jest, że to robimy. Więc i Bóg o tym dobrze wie. I dlatego, że wie jak jest, to posyła nam ducha, żebyśmy w sercu mieli tę ciągłą tęsknotę za życiem. Żebyśmy w sercu mieli tęsknotę za dobrem, za prawdą, za pięknem. Ilekroć w sercu czujesz taką tęsknotę, to czujesz ducha. To czujesz tego ducha. Bóg nam posyła tę tęsknotę po to, żebyśmy, żeby ona nam ciągle przypominała, że życie jest silniejsze niż śmierć i że naszym powołaniem jest życie. I myślę, że pytanie, które można sobie zadać dzisiaj, tak na koniec, to jest pytanie, co ci jeszcze powstrzymuje? Co ci jeszcze powstrzymuje, żeby wybrać życie? I co możesz zrobić dzisiaj, żeby wybrać to życie, żeby pójść za tą tęsknotą?